Szanowni mili widzowie, dzisiaj na kanale Patataj chciałem Państwu pokazać wspaniały przystanek z roślinnością. Jest to tak zwany zielony przystanek. Proszę zauważyć, jest kubełek na śmieci, jest ławeczka, jest multum zieleni dookoła niego. Ale oprócz tego, że jest zieleń dookoła tego przystanku, to zieleń jest również na dachu tego przystanku. Proszę zobaczyć, mili Państwo. Tak jest właśnie na dachu tego przystanku. Mam nadzieję, że materiał Państwa odrobinkę zainteresował i serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.